Pani ma na tyle siły, żeby zobaczyć te miejsca?
Tak, ja chcę zobaczyć. Zdecydowanie. No jest to dla mnie ważne.
To niezwykle bolesny moment dla pani Natalii, matki zamordowanej na greckiej wyspie Kos 27-letniej Anastazji. Po ponad roku od tragedii wraz z reporterem Uwagi przejechała ostatnią drogę, którą młoda Polka przemierzyła tego tragicznego dla niej dnia.
Wtedy to była taka akcja poszukiwań i to zupełnie inaczej wyglądało.
Wtedy była nadzieja jeszcze.
No tak, no nie wiem, dla mnie to jest jakiś sen. I no, ja nie mogę w to wszystko uwierzyć, że to się wszystko wydarzyło, że Anastazji nie ma, no po prostu mi to w głowie się nie układa.
Z czym ci się kojarzy to miejsce? Teraz ta wyspa.
Nie lubię ogólnie teraz ciepłych krajów, no nie wiem. Teraz nie są dla mnie już takie piękne te wyspy.
Tego feralnego dnia Anastazja nie pracowała, miała czas wolny, wyszła z domu. Jak widać na monitoringu, najpierw poszła do jednego z barów, a później do sklepu, w którym robiła zakupy. Tam spotkała kilku obywateli Pakistanu i Bangladeszu, również pracujących na wyspie, w tym Salahuddina.
Anastazja do tego sklepu przyjeżdża na zakupy. I tutaj w tym miejscu spotyka osoby, które też tutaj jakby były przed sklepem, spożywały alkohol.
Aha, w tym miejscu, tak?
Aha, oni tutaj siedzieli sobie.
Nawiązuje z nimi kontakt, rozmowę i tyle wiemy.
Jak długo tutaj przebywała?
Około 40 minut. Na końcu widać, że odchodzi z podejrzanym Salahuddinem S.
Ten chłopak, oni tu go wszyscy znali, on 10 lat tutaj pracował i nie było widać po nim, żeby był właśnie jakiś tam dziwny. Nie znali go z tej złej strony.
Z 32-letnim Salahuddinem S., Banglijczykiem, Anastazja wsiadła na skuter i pojechała do jego mieszkania. Pisała wiadomości do swojego chłopaka, ale kontakt się urwał. Jedziemy w okolice Słonego Jeziora, do miejsca, gdzie znaleziono ciało Anastazji.
Policjanci wykazali, że najprawdopodobniej i do gwałtu, i do morderstwa doszło w tym miejscu, w którym się znajdujemy teraz.
Boże, o kurczę. Niektórzy mówią, że po co mi to potrzebne, do czego? No ja po prostu tak się czuję. No, po prostu musiałam tutaj być. Mi to było potrzebne. No.
Zwłoki Anastazji znaleźli wolontariusze ze specjalnej grupy ochotniczej. Ciało było zapakowane w worki i ukryte pod gałęziami.
During this 30 years that I'm here on the island, not something severe as this, but knowing that you're seeing a body of a young lady in this position, the way we did, knowing what happened, you can't take that out.
Odkąd tu mieszkam, czyli od 30 lat, nie było na Kos tak poważnej zbrodni. Nie mogę wymazać z głowy tego obrazu, który widziałam, gdy znaleźliśmy ciało Anastazji. Dodatkowo mając świadomość, co ta młoda kobieta przeszła. Została zgwałcona i zamordowana.
No, no, never. I just want the truth to come out.
Chcę, żeby prawda wyszła na jaw. Dlaczego, jak i kto to zrobił.
Why, how, and who did this? The proper, let's say, punishment
I żeby ta osoba poniosła adekwatną karę.
has to be done.
Śmierć Anastazji Rubińskiej jest jedną z głośniejszych spraw kryminalnych z ostatnich kilkudziesięciu lat. Niektórzy mieszkańcy żyjącej z turystyki wyspy boją się o jej dobry wizerunek. Natomiast większość z nich żąda szybkiego wyjaśnienia sprawy i sprawiedliwości.
Później okazało się, że planował ucieczkę z wyspy i szukał sposobów, by odsunąć od siebie podejrzenia. Został zatrzymany, ale nie przyznał się do winy. Prokuratura zarzuca mu porwanie, gwałt i zabójstwo Anastazji.